Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
Witamy, rozpoczynamy następny tydzień, 28 sierpień, poniedziałek. No, po burzliwej znowu nocy, pomimo że ICM odwołał w ostatniej prognozie swojej burze, no niestety burza była, ale taka dosyć widoczna dobrze, bo tu sporo błyskawic, grzmotów, jakiegoś wiatru super silnego nie było, no troszkę powiało, no generalnie nic się nie działo tragicznego, także na spokojnie. Ustawieni akurat byliśmy w dobrym kierunku, także dzisiaj też mają być jakieś burze znowu zapowiadane. A w tej chwili, no jak widać, takie coś tam próbuje się wyklarować, jakieś słoneczko gdzieś od czasu do czasu próbuje się przebić. Niebieskie widać. O, tam <clears throat> jak widać oświetlone po drugiej stronie akurat brzegi. No co, za godzinkę wybieramy się ze Zbyszkiem pochodzić, porzucać troszkę spinningiem. Na noc nie rzucałem już w ogóle, nie chciało mi się wczoraj, jakoś tak niezbyt dobrze się czułem. Nie chciało mi się tych rybek znowu męczyć. Dobra, to na razie. No dziś raczej szans na poprawę pogody nie będzie. Już jest godzina prawie 17 i jest cały czas to samo. No całe szczęście przestało padać, nie musimy się kryć.
Bezwietrznie. Także dzionek minie tak nudnawo. Elżbieta na spacerku oczywiście. Ja tam jakieś prace porządkowe porobiłem troszkę. Generalnie nie mam nastroju przy takim dniu do niczego. No i wieczór, już kolacyjka, także dzionek zleciał. Tym kulinarnym akcentem zakończymy dzisiejszy dzień. Co? Dobrej nocki. I witamy 29 sierpnia we wtorek. No niestety pogody kiepskiej część dalsza. Dzisiaj znowu w ciągu dnia jakieś burze mają być. Chociaż teraz jest całkiem, całkiem tak rzeźko. Nie powiedziałbym, że zimno, ale no nie jest parno tak jak wczoraj, no ale burze mają przyjść według prognoz. Wiaterek delikatny na razie. Tak z południowego zachodu wieje. A my robimy po śniadanku kaweczkę. A do kaweczki ciasteczko. Zbyniu z Grażynką ruszyli już na grzybki. Zbyniu mówi, że jak nie ma rybki, to będą grzybki. Nareszcie możemy nacieszyć się słoneczkiem. Trochę rozwiały się chmurki i mamy ładne słoneczko. Można posuszyć trochę rzeczy. Elżbieta namoczyła wczoraj kaloszki trochę. Gdzieś tam jej przeciekają. A ja wreszcie mogłem wyjąć leżaczek. No i u nas już po obiadku pozmywane.
A na dworze koniec dobrej pogody. Zrobiło się siwo. Elżbieta mówi, że jakiś alert pogodowy przyszedł. No nic dziwnego, bo proszę, jak to wygląda. Niezbyt sympatycznie. No zobaczymy. Jeszcze może zdążymy, bo chcieliśmy ze Zbyszkiem pójść sobie trochę porzucać haczyczkiem.
No to tylko.
Niestety ze Zbyszkiem wróciliśmy na tarczy. Nic nie złapaliśmy. Pogadaliśmy tylko z panem z Wojsk Obrony Terytorialnej Kraju, bo mają akurat tutaj ćwiczenia terytorialsi, mała grupa taka. Ćwiczą jakiś desant pontonowy. No i tyle. I zaczęło kropić na dobre. Na tyle się zepsuła pogoda, że zdecydowałem się rozbić namiocik. No, przy tym układzie nie musimy się zamykać. Nie jest duszno. Możemy sobie mieć przestrzeń życiową. O. Stać normalnie, nie garbiąc się. Także na spokojnie teraz będzie można się poruszać. Nawet jak kropi. Troszkę miałem problem, bo nie mogłem zapiąć gumek przez deskę, bo nie da się sięgnąć pod spodem, a z zewnątrz za krótka rączka. No więc musiałem wejść do wody sobie. Całe szczęście jeszcze jest ciepła. Można chodzić spokojnie. I tak się prezentuje nasz namiocik. No i znowu na chwilę przestało kropić, ale jak widać na horyzoncie jest po prostu mglisto cały czas, także no proszę, pogodowy rollercoaster normalnie. Znowu słoneczko, przed chwilą padało. Jedno co się nie zmienia, to to, że siwo jest. Cały czas jest po prostu mglisto. No i godzina 8. Na razie mamy ciszę i spokój. No horyzont taki chmurkami jest tam zasnuty, ale o ten najdalszy to prawie go nie widać. Zamglony niesamowicie. No zobaczymy, co będzie w nocy. To co? Do jutra. Dobrej nocy.